Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii GTA Online. Dzisiaj, w czwartek, pojawiła się pewna aktualizacja bez nazwy, właściwie to jest jakiś festive surprise, coś w ten deseń. I właśnie dostaliśmy tutaj możliwość tuningowania jakiegoś lepszego takiego ubenego dwóch sportowych samochodów, o dziwo. Cały czas były to muscle cary i sedany, a teraz przyszła możliwość tuningowania sportowych samochodów, czyli wchodzimy w asortyment i tutaj już widzicie, mamy możliwość tuningowania Sultana właśnie na taki super rajdowy pojazd, więc od razu sobie go zakupmy. Wybierzmy kolor czerwony do jedynki oraz wybierzmy Bansheego, bo i również jego możemy tuningować. Jego tuning też robi naprawdę wrażenie. Tak więc kupmy i do jedyneczki. Miałem aktualnie właśnie 10 milionów, troszeczkę już mniej mamy. Tak więc szybko teraz udamy się do apartamentu po te samochody.
Welcome to Los Santos. Welcome to Los Santos. Welcome to Los Santos.
Yeah, where it's easy to get some weight. Hop in the stolen whip and I take you straight to the place. The grand theft and robbery mask draped on my face. A cold bastard, closed casket, seal my fate for this almighty dollar dollar. When we doing what we do, you know we do it proper. And all these doctors and psychiatrists can't save me. I'm crazy. Every day these Los Santos streets gon' pay me. It feel good, don't it? Kush smoking West Coast and on every hood corner. I drop the top at the beach. Heard it's fun in paradise, yo, that's the word on the street. Don't let these palm trees and bitches get you swept off your feet. I'm staying blazing these sun rays. Evil seeds getting paid, cradle to the grave. You can try it if you want it, ain't a thing sweet. The weather's fine, but it's cold on these rough ass streets of Los Santos. Welcome to the land, yeah. Welcome to the land. Put a bird in your hand. Yeah. Welcome to Los Santos.
Los Santos. We got to do it.
Don't get fooled by the palm trees. Fly ass bitches and bomb ass weed. It's real over here.
Boys and girls in the front, get your guns out. Got heart, got style, got a lot of mouth. Do ya? Do ya? Do ya? Do ya? It's full and I perplex, what it's all about. Bust another shot, show me what you're talking about. Do ya? Do ya? Do ya? Do ya? Do ya? Rock and roll fire. Rock and roll fire. Rock and roll fire. Rock and roll fire. Wait for it now. Stand and your ground. Stand your ground. When the bombs rain down, they're coming for you. Coming for you.
Tak więc w dzisiejszym odcinku to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Nie był on taki jak wszystkie poprzednie odcinki, był taki bardziej robiony nie na żywo, a właśnie w postprodukcji, ale jeszcze jutro pojawi się kolejny odcinek właśnie z GTA Online, w którym to sobie zagramy nowe tryby adwersarza, bo jakieś też doszły, więc sobie przetestujemy. Dzisiaj tylko przedstawiłem wam nowe pojazdy. Tak więc ten Sultan RS, którego sobie właśnie stylingowałem na wzór Subaru Imprezy WRX, jest dla mnie mistrzostwem, jeden z najlepszych samochodów w całej grze i jest to właśnie mój nowy ulubieniec. Mam nadzieję, że jeszcze wyjdzie jakiś patch, w którym poprawię optymalizację, bo jak widać przycina niemiłosiernie. Tak więc to byłoby na tyle. Dzięki wam wielkie za obejrzenie. Do usłyszenia już jutro w kolejnym odcinku z serii GTA Online, w którym to właśnie sobie zagramy nowy tryb adwersarza i powiem wam kilka ciekawostek na temat przyszłych update'ów, a co do tych lagów to szkoda gadać. Dobra, na razie, trzymajcie się i cześć!
A big kiss for you.